Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pewnego razu, gdy tłum cisnął się do Jezusa, aby słuchać Słowa Bożego, a on stał nad jeziorem Genezaret, zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu. Rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębie i zarzućcie sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie ułowiliśmy, lecz na Twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynili, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczynały się rwać. Skinęli więc na współtowarzyszy w drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie tak, że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: Wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. I jego bowiem i wszystkich jego towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali, jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. A Jezus rzekł do Szymona: Nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I wciągnąwszy łodzie na ląd, zostawili wszystko i poszli za nim. Oto słowo Pańskie. Tę homilię chciałbym rozpocząć od podzielenia się pewną informacją, mianowicie chcielibyśmy w tym tygodniu rozpocząć w naszej parafii działalność duszpasterstwa mężczyzn. Pierwsze spotkanie odbędzie się w najbliższą środę o godzinie 19:30 tutaj w kościele. I mówię o tym z wielką radością, ponieważ o ile ta sprawa była zawsze bardzo bliska naszym kapłańskim sercom, tak tym razem inicjatywa, aby coś takiego powstało właśnie teraz, wyszła od ludzi. Kilka tygodni temu zadzwonił do mnie pewien mężczyzna i powiedział, że bardzo chciałby się spotkać, przyjść ze swoim kolegą. A spytałem, w jakim celu. Mówi, że ma pomysł na pewne duszpasterstwo w naszej parafii, duszpasterstwo mężczyzn i chciałby to omówić. I rzeczywiście w umówionym czasie przyszedł, nie tylko z kolegą, ale z 10 kolegami. To się nazywa siła argumentu. I zaczęli mnie przekonywać do tego, żeby takie duszpasterstwo powstało. I mówili, że dla nich bardzo ważne jest to, żeby w parafii była taka przestrzeń, w której mężczyźni mogliby się wspólnie modlić, usłyszeć wartościową katechezę, porozmawiać ze sobą, doświadczyć obecności i pomocy Pana Boga.
Niektórzy z nich podzielili się świadectwem swojego życia i powiedzieli, że doszli do takiego etapu swojego życia, kiedy po prostu bardziej ufają Panu Bogu niż sobie. Że przez długie lata swojego życia starali się budować na sobie. Niestety doświadczyli wielu porażek i teraz potrzebują zwrócić się z pomocą do Pana Boga. Potrzebują, żeby Bóg nadał sensu ich życiu. I popatrzmy, to w piękny sposób łączy się z tym, co usłyszeliśmy w ramach dzisiejszych czytań, bo w pierwszym czytaniu spotkaliśmy się z prorokiem Izajaszem, właściwie można powiedzieć na progu jego dorosłego życia, w momencie, kiedy Bóg powołuje go na proroka. I kim był w tym momencie Izajasz? Był młodym człowiekiem, pełnym zapału, pewnie miał wiele pomysłów na życie. I pojawia się Pan Bóg, który zaczyna nim kierować, prowadzić, wydaje rozkazy, a Izajasz je posłusznie wypełnia. I robi to, ponieważ wie, że Bóg jest nieomylny i że warto jest oddać swoje życie temu, kto jest ponad nami, jest naszym Panem, jest Królem, można Mu zaufać, chce naszego dobra. Warto przysłużyć się dobrej, ważnej sprawie. W drugim czytaniu usłyszeliśmy fragment świadectwa świętego Pawła Apostoła. Świadectwo to wygłasza pod koniec swojego życia i mówi o nim, że poświęcił swoje życie dobrej sprawie, głoszeniu Ewangelii, choć doświadczał niejednokrotnie trudów, cierpienia, prześladowań. Ale mówi, że właśnie oddanie swojego życia Panu Jezusowi, spotkanie Jezusa Chrystusa, moment nawrócenia, był nową jakością jego życia. I też wspomina, że jego wcześniejsze życie nie było święte. Był mordercą, prześladował Kościół, a więc błądził. Ale jednak spotkanie z Panem Jezusem pozwoliło mu na nowo uwierzyć w siebie, że bez względu na to, co spotka nas w życiu, jakie błędy nie popełniliśmy, jeśli wpuścimy Pana Jezusa do naszego życia, posłuchamy Go, mamy szansę stworzyć coś nowego w naszym życiu, pójść za Panem Bogiem, pełnić Jego wolę i umierać z poczuciem, że dobrze wykonałem swoje życiowe zadanie. I w końcu w Ewangelii spotykamy się z apostołem Piotrem. Jeszcze wtedy nie był apostołem. Był zwykłym, prostym rybakiem, ale był równocześnie człowiekiem bardzo doświadczonym, profesjonalistą w swojej dziedzinie. I z pewnością w zdziwienie musiał go wprowadzić ten nieudany połów. Bo przecież wszystko było zaplanowane, nic nie miało prawa się nie udać, ale jednak okazało się, że tym razem wraca z niczym i będzie musiał z tym poczuciem porażki spojrzeć swoim bliskim w oczy, swoim współpracownikom. A czegoś takiego żaden mężczyzna nie potrafi przyjąć z łatwością. I w tym momencie, kiedy doświadcza tej porażki, pojawia się ktoś, kogo nie zna, może tylko ze słyszenia, Jezus Chrystus. I mówi: wypłyń znowu nad jezioro.
Zarzuć sieci. A więc proponuje coś, co byłoby wbrew jego doświadczeniu, temu, na czym wcześniej budował. Ale uwierzył, czyni to, o co prosi Jezus i dokonuje się wielki cud. I właśnie popatrzmy. I on przekonał się, że choćby w naszym życiu spotkało nas 1000 porażek, to jeżeli jednak usłyszymy w końcu, co do nas mówi Jezus, co nam radzi, to po raz pierwszy możemy doświadczyć jakiegoś wielkiego cudu. Wiele mężczyzn mówi: niestety te porażki stają się moją codziennością. Porażki w przestrzeni zawodowej, rodzinnej. Ale jeżeli Pan Jezus ma jakiś pomysł na to, co ja mogę zmienić w swoim życiu, żeby w końcu moje życie wydawało dobre owoce, to ja bardzo chętnie za tym pójdę. A więc takich jak apostoł Piotr z pewnością dzisiaj nie brakuje. Pamiętam, jakiś czas temu pewien ksiądz zaprosił mnie na rekolekcję na południe Polski i powiedział: proszę księdza, ja bym bardzo prosił, żeby jedną konferencję wygłosić tylko dla mężczyzn. Oni o to proszą. I tak zastanawiałem się rano, co mam im wieczorem powiedzieć. I akurat siedziałem przed komputerem, przed internetem, przeglądałem sobie Facebooka i pojawił się taki obrazek na tablicy, mem. Było na nim napisane, była postać mężczyzny, fotografia mężczyzny i na dole podpis. W zasadzie w życiu wszystko zależy od ciebie. Albo będziesz zwycięzcą, albo poniesiesz porażkę, albo się poddasz. I pomyślałem sobie, niesamowita rzecz. Pan Jezus podsunął bardzo konkretne zdanie, z którym chciałby przyjść do współczesnego mężczyzny. Wszystko jest w twoich rękach. Będziesz albo zwycięzcą, albo przegranym. To nie jest tak, że nie kierujemy swoim życiem, że nie panujemy nad swoim losem. Pan Bóg pragnie od nas, żebyśmy wzięli swoje życie w swoje ręce i zwyciężali. I to jest odpowiedź na naturalne pragnienia mężczyzny. Jest to w pełni zgodne z naturą mężczyzny. Jeżeli jakiś mężczyzna powie, że chce w swoim życiu przegrywać i że godzi się w swoim życiu na porażki, to znaczy, że z nim jest coś nie tak, albo bardzo poważnie choruje. Choruje na sercu, na duszy, potrzebuje pomocy. I Pan Jezus pragnie tego także od nas, żebyśmy zwyciężali. Na jakich płaszczyznach? Przede wszystkim na płaszczyźnie zbawienia własnej duszy. To jest najważniejsza sprawa w życiu każdego z nas. Ale szczególnie w życiu mężczyzny. Dlaczego? Bo za mężczyzną idą inni, jego bliscy, jego dzieci. Zauważamy to jako kapłani, że dzieci idą najczęściej za ojcem w sprawach wiary.
Jeżeli ojciec będzie bardzo zaangażowany religijnie, to choćby i na pewnym etapie życia dzieci się od Boga odwróciły, to one do Boga wrócą, bo tak bardzo przekonuje ich wiara ojca. Ale jeżeli ojciec odchodzi od Pana Boga, to najpewniej, choćby nawet na początku były zaangażowane w wiarę, to później pójdą za ojcem. Mogą być wyjątki, ale najczęściej jednak tak jest. Mężczyźnie trudno jest uwierzyć w Pana Boga, bo jego wiara jest przeważnie racjonalna. I on potrzebuje jakiegoś wewnętrznego uzasadnienia w to, co wierzy. Ale jeżeli uwierzy, to ta wiara już jest jak skała. Naprawdę wiele trzeba, żeby przestał wierzyć. I dlatego tak ważne jest to, żeby zatroszczył się o swoją duszę, o swoje zbawienie. I tutaj też od razu objawia się kolejna płaszczyzna, na której mężczyzna ma być powołany do zwyciężania. Troski o zbawienie swoich bliskich. Szatan o tym doskonale wie, jak bardzo ważna jest pozycja mężczyzny w tej walce o zbawienie dusz i swojej, i jego najbliższych. I dlatego będzie uderzał przede wszystkim w niego, w jego duszę, w jego relację z Bogiem. Będzie zachęcał go do grzechu ciężkiego, do zaprzestania modlitwy, przystępowania do sakramentów. Bo to jest jak na wojnie. Jak na wojnie chcesz podbić wrogie wojsko, to najpierw uderz w generała. I wtedy to wojsko jest albo słabe, albo już jest twoje. I dlatego szatan uderza w tego, kto w rodzinie ma być tym duchowym generałem. I trzecia płaszczyzna, na której mężczyzna ma zwyciężać, to płaszczyzna własnego powołania, żeby wypełnić je jak najlepiej. I tym najważniejszym powołaniem dla większości mężczyzn ma być powołanie do tego, żeby być mężem, być ojcem, dać najlepszy przykład swoim bliskim wypełniania swoich obowiązków, zadań. I na pewno nie brakuje takich ojców, mężów, których by można postawić za wzór. I z radością słyszymy, kiedy mówią nam młodzi ludzie, że mają fantastycznych rodziców, ale ojca to naprawdę mają takiego, że chcieliby go naśladować w przyszłości. Podobnie cieszy nas, kiedy żony chwalą swoich mężów, mówią, że czują się przy nich bezpiecznie, że mężowie potrafią sprostać im ich oczekiwaniom, pragnieniom, szczególnie w sferze uczuciowej, że potrafią odwzajemnić ich miłość, że potrafią nimi właściwie pokierować. Ale też niestety nie brakuje takich sytuacji, kiedy na przykład żony mówią, że nie mają oparcia w swoich mężach, że są przyczyną ich wielkiego smutku, zatroskania, że odsuwają się od swoich obowiązków, że już zapomnieli, co kiedyś przyrzekali. Nie brakuje bardzo smutnych świadectw młodych ludzi, którzy mówią: ja nie chcę wchodzić w małżeństwo, bo ja nie wiem, co to znaczy być mężem dla swojej żony, bo mój ojciec nie pokazał mi, co to znaczy być dobrym mężem. Ja nie chcę mieć w przyszłości dzieci, bo ja nie wiem, co to znaczy być dobrym ojcem, bo nigdy tego ojca nie miałem.
Kiedy rozmawiam z różnymi ludźmi, bez względu na wiek, bardzo często wspominają swoje własne relacje z ojcem. Ale tak naprawdę wtedy dotykają czegoś bardzo istotnego, mianowicie jakie było serce ich ojca. Czy w tym sercu znaleźli oparcie, odpowiedzi na ważne dla nich pytania, bezpieczną przystań, czy też to serce było źródłem nieustającego cierpienia dla najbliższych. I tutaj też wchodzimy w kolejną przestrzeń, w której mężczyzna jest powołany do zwyciężania. Przestrzeń ochrony tej najbliższej i najważniejszej dla nich przestrzeni płaszczyzny, jaką jest rodzina. Żeby była zdrowa, silna, była przestrzenią wzajemnej wymiany miłości. Żeby ojcowie czuwali nad bezpieczeństwem swoich bliskich, nie tylko nad bezpieczeństwem ich ciał, ale także dusz. Żeby potrafili w końcu stawiać rozsądne granice swoim dzieciom, skoro świat już tych granic nie stawia. Żeby potrafili właściwie pokierować swoimi małżonkami, którym świat również wmawia wiele szkodliwych spraw i prawd. Z pewnością też potrzeba, żeby mężczyzna zwyciężał na innych płaszczyznach, ale na takich, które były ważne w naszym kraju od wielu wieków. Płaszczyzna wiary, płaszczyzna obrony wartości, takich jak honor, prawda, dobro i płaszczyzna ojczyzny. Chcielibyśmy, żeby w naszym kraju działo się jak najlepiej. Ale jeżeli zabraknie mądrych mężczyzn, którzy będą potrafili patrzeć nie tylko na swoje własne interesy, ale na dobro całego społeczeństwa, jeśli takich mężczyzn zabraknie, nie łudźmy się, ale będziemy żyli w piekle. I ostatnia płaszczyzna, na której mężczyzna ma w sposób szczególnie zwyciężyć. To jest płaszczyzna jego własnego serca, aby było zawsze zdrowe. Zdrowe to znaczy zjednoczone z Bogiem. Czy tak jest? Niestety podejrzewam, że dzisiaj wiele chorób troczy męskie serca. Jak taki nowotwór. Pojawia się jedna zatruta komórka, która później niestety zatruwa całe serce. W pierwszym rzędzie będą to niestety grzechy ciężkie, na które mężczyzna daje przyzwolenie. Uważa, że nie ma grzechów, nie ma się z czego spowiadać, nie potrzebuje uzdrowienia w konfesjonale, że jest idealny. Kolejna płaszczyzna to jest płaszczyzna nałogów, oddawania się w niewolę, a więc zaprzeczania istoty bycia mężczyzną, którego potrzebą jest doświadczanie wolności, a sam się zniewala. I tutaj w pierwszym rzędzie będzie to alkohol, który tego wielkiego, potężnego mężczyznę czyni karłem. Sprowadza do rynsztoka.
Dalej, kolejna trucizna, która zatruwa dzisiaj męskie serca, to jest pornografia, grzechy nieczystości. Jeśli słyszę o takim problemie od jakiegoś mężczyzny, który na przykład ma żonę, to mówię, dopóki sobie nie poradzisz z tym problemem, nie zbliżaj się do żony, bo będziesz ją niszczył. I podobnie, jeśli przychodzi młody chłopak, jest w tych grzechach utopiony po uszy, mówię, trzymaj się z daleka od małżeństwa, dopóki tego nie uzdrowisz, nie zwalczysz, bo będziesz szkodnikiem, będziesz niszczył drugiego człowieka, jakiego spotkasz na swojej drodze. Nie będziesz w stanie pokochać piękną, czystą miłością żadnej kobiety, ani także swoich dzieci. To jest uderzenie w samo sedno męskiego serca. A wielu z nich mówi, przecież to jest naturalna potrzeba mężczyzny, to mi nie szkodzi, to jest wręcz potrzebne. Proszę zobaczyć, dali wmówić sobie kłamstwo i idą za tym kłamstwem. Kolejne choroby, które dzisiaj troczą męskie serca, to lenistwo, bierność. To jest taka postawa, że już się napracowałem, to mnie nie interesuje, nie muszę stawać w obronie tych różnych spraw, które dzisiaj są atakowane. To jest także pycha, przekonanie, że zawsze mam rację, kto mnie będzie dzisiaj pouczał i tak dalej. I dlatego, jak wspomniałem dzisiaj, męskie serca potrzebują uzdrowienia. Uzdrowienia, które może dać tylko Pan Bóg. Mężczyźni o tym doskonale wiedzą, bo nie jeden spadł na samo dno. Ale męską sprawą jest podnieść się z upadku, a nie tkwić w tym upadku. I przychodzą do Pana Boga, proszą o pomoc. Bóg da uzdrowienie ich sercom, ale ochronę dla ich serc da Maryja. I pewnie dlatego ci panowie, którzy do mnie przyszli prosić o duszpasterstwo, powiedzieli: proszę księdza, my już mamy nazwę dla tej naszej grupy. Pytam ich, jaka to nazwa? Niepokonani Niepokalanej. Bo wskazują na to, że nie dadzą się pokonać swoim słabościom, grzechowi i tak dalej. Że chcą zwyciężać, ale chcą iść w szeregu za tą, którą obrali sobie za przewodniczkę, za Maryję, niepokalaną, wolną od grzechów, tą, która zwycięża szatana, bo oni też chcą zwyciężać szatana. Prośmy Pana Boga, żeby ta sprawa została pobłogosławiona przez Niego, żeby jak najwięcej mężczyzn odpowiedziało na to zaproszenie, żeby wzorem świętego Piotra Apostoła jeszcze raz wypłynęli na jezioro, na głębie swojego życia, ale tym razem będąc w łodzi z Jezusem Chrystusem i tylko Jego słuchali. A wtedy sieci znowu staną się pełne, odniosą sukces, ich życie zacznie przynosić oczekiwane przez nich owoce. Amen.